Dzień jak co dzień, oświeżeni wodą życia przez Pana naszego Jezusa Chrystusa, ufnie patrzymy w przyszłość. Przyroda, z niej się wywodzimy, teraz w pełnym rozkwicie. Na nowo obudziło się życie po zimowym zastoju i my oświeżamy swoje umysły, czerpiąc z przyrody nowe pomysły, by żyć spokojnie w wewnętrznym biologicznym zegarze. Należy obserwować przyrodę i dostosowywać się do niej. Dzisiejszy świat pełen komercji i wyzysku próbuje zniszczyć te podstawy. Nie dajmy się. Idźmy dzisiaj z rana do kościoła, pomódlmy się, wyciszmy się. A z pewnością nabierzemy nowej radości do życia. Poczytajmy troszkę Biblii. Jak rozumieć prawo? Nie sądźcie, że przyszedłem znieść prawo albo proroków. Nie przyszedłem znieść, ale wypełnić. Zaprawdę powiadam, dopóki niebo i ziemia nie przeminą, ani jedna jota, ani jedna kreska nie zmieni się w prawie, aż wszystko się spełni. Ktokolwiek więc zniósłby jedno z tych przykazań, choćby najmniejszych, i uczyłby tak ludzi, ten będzie najmniejszy w Królestwie Niebieskim. A kto je wypełnia i uczy wypełniać, ten będzie wielki w Królestwie Niebieskim. Bo powiadam wam, jeśli wasza sprawiedliwość nie będzie większa niż uczonych w piśmie i faryzeuszów, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Słyszeliście, że powiedziano przodkom, nie zabijaj. A kto by się dopuścił zabójstwa, podlega sądowi. A ja powiadam, każdy, kto gniewa się na swego brata, podlega sądowi. A kto by rzekł swemu bratu, raka, podlega wysokiej radzie. A kto by rzekł bezbożniku, podlega karze piekła ognistego. Jeśli więc przyniesiesz dar swój przed ołtarz i tam wspomnisz, że brat twój ma na coś przeciwko tobie, to zostaw tam dar swój przed ołtarzem, a najpierw idź i pojednaj się z bratem swoim, potem przyjdź i dar swój ofiaruj. Pogódź się ze swoim przeciwnikiem szybko, dopóki jesteś w nim w drodze, by cię przeciwnik nie podał sędziemu, a sędzia dozorcy i aby nie wtrącono cię do więzienia. Zaprawdę powiadam ci, nie wyjdziesz stamtąd, aż zwrócisz ostatni grosz. Słyszeliście również, że powiedziano przodkom, nie będziesz fałszywie przysięgał, lecz dotrzymasz Panu swej przysięgi. A ja powiadam, wcale nie przysięgajcie ani na niebo, bo jest tronem Bożym, ani na ziemię, bo jest podnóżkiem stóp Jego, ani na Jerozolimę, bo jest miastem wielkiego króla. Ani na swoją głowę nie przysięgaj, bo nie możesz nawet jednego włosa uczynić białym albo czarnym. Niech wasza mowa będzie tak, tak, nie, nie. A co nadto jest, od złego pochodzi. To były słowa Jezusa Chrystusa zawarte w Biblii. Bądźmy więc w życiu szczerzy w wyznaniu prawd. Mówmy tak, tak lub nie, nie. Wszystko inne kończy się podstępem, fałszem, zdradą. Uczmy się od przyrody, jak żyć, jak współżyć, by czerpać z jej plonów. Idźmy w świat z uśmiechem i głośmy Ewangelię, bowiem to jest nasz jedyny drogowskaz. Jezus Chrystus. Ugościwszy Go w swoim umyśle, On wypielęgnuje nasze myśli. Te pozytywne pobudzi, a te negatywne wyciszy. Każdy dzień będzie piękniejszy się stawać w miłości do Boga jedynego, naszego Pana. Dziękuję.